Wybieranie choinki mi się podoba, ta pierwsza tutaj <laughs> jest taka wielka. Krasnal sobie świeci. Choinka już jest u nas. Pitut jest bardziej zainteresowany choinką niż Salem. Także piękny. Pitutu nie można choinki. To my z naszym Salemciem chillujemy bombę. Zobaczcie, jak on fajnie leży. Razem ze mną. I Liluś z umytą pupcią też z nami. W trójkę sobie oglądamy na YouTubie vlogmaski innych, prawda, Kiciuś? No i ucieka. Aha, zostawił mnie. Ale za to piesek ze mną siedzi, nie piesek? Jeszcze będzie miał obciętą dupkę przed świętami. I uwaga, uwaga, wyciągniemy mu sweterek świąteczny. Wyciągniemy mu sweterek świąteczny. Dzisiaj robimy pazury. Muszę też umyć włosy i trochę je ogarnąć. Tą grzywkę mam skróconą. Jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądać, jak będzie już taka właśnie ułożona, umyta i piękna. Więc dzisiaj wszystko przed nami. Niedziela handlowa, ja nie w pracy, ja idę w przyszłym tygodniu w niedzielę na popołudniówkę. I żeby było śmiesznie, moi kochani, to wyobraźcie sobie, że w czwartek mam wolne i później do poniedziałku jestem w pracy. W tym, że w poniedziałek wrócę gdzieś o 23:30 do domu, a będzie trzeba popakować prezenty i w ogóle to wszystko. A we wtorek święta i 3 dni wolnego, więc sobie myślę, że odpocznę tak nawet dobrze. No, to lecimy dalej. Mam ubrane te spodnie, nie będę wam teraz pokazywać, z Juicy, co sobie ostatnio kupiłam i są naprawdę świetne. Milusie, fajny materiał, cieplusie, także polecam, spoko. I cena nie była jakaś duża, bo 149 zł. Iście świąteczny obiad sobie dziś zrobiłam. Są to pieruszki. Czekajcie. Z kapuchą i grzybami. Palcem wam zasłaniam. <laughs> Smacznego dla mnie. Dorzuciłam sobie ptaka. Teraz jest tak. Co nie, Ciulda? Ciulda! Nasza mamusia, najstarsza kiciusia. To są te dresy. Mega fajne. Polecam serdecznie. Jak ktoś by chciał, to w TK Maxie. Najróżniejsze bombeczki. Niebiesko-srebrne. Tu sobie kolo otworzyłam. Choinka już w połowie ubrana, więc ubieramy dalej.
Chodź, Kicia, zrobimy ci świąteczną sesję.
Ładnie, srebrna, różowa, niebieska też.
Kiciu, chodź. Zrobimy zdjęcie. Kiciu? <laughs> Kiciu, nie wolno, bo cię Małgorzata ukatrupi. Zobacz, choinka. Jak ci się podoba choinka? Pierwsze twoje święta? No, zobacz. Chcę ci zdjęcie ładne zrobić. Czas otworzyć kalendarze adwentowe. Dzisiaj mamy 15, nie? O, tu jest 15. Już widzę, że to będzie coś takiego większego. I to jest też odżywka proteinowa o zapachu czekoladki. Także mamy odżyweczkę. Od razu sobie popatrzę. O, 16 jest tutaj. Później poszukamy 17, 18, 19, 20 nie widzę. A tu 20. 23, 24, 22. A 21? A tu jest 21. Takie malutkie, ciekawe co to będzie. No, dobra. <laughs> Dzisiaj mamy to. Jeżeli chodzi o czekoladki. 17 otwarta. Jezu, ten kot mi porozwalał kalendarz. Ona nie może być otwarta. Jezu, tu jest wszystko porozpierdzielane. Peter, zabity jesteś. Tu mam 15. 15 nie jest otwarta. O dziwo, szok i niedowierzanie. I mamy jakąś gwiazdkę. Ech. Jestem ciekawa, czy ten kalendarz przeżyje. Herbatki, dzień 15. O nie, to jest ta hibiskusowa. Ona będzie niedobra. No, dobra, bo coś mi się ogólnie zrąbało. Nieważne. Lecimy teraz jeszcze z kalendarzem dla paszczurków i szukam 15. No te kalendarze były przed chwilą na podłodze zwalone, jak wróciłam do pokoju. I znowu mają serduszka te łobuzy niegrzeczne. A jeszcze świeczki. Ej, bo teraz tak patrzę, jakie świeczki już mieliśmy.
Grzanego wina jeszcze nie było, to mamy. Pomarańczy nie było, to było. To było. To też, tego nie było jeszcze. Tego nie było. Tego. Czyli jeszcze trochę świeczek dostaniemy. Dobra. Grzane wino by mogło wlecieć w Wigilię. No ale dobra, lecimy. Ja sobie jutro będę piła grzańca. Gdzie to jest 15? 15 jest tu. Ojeju, kolejna świeczuszka i dzisiaj mam owoce leśne. Powiem wam, że stęskniłam się za tymi podgrzewaczami, bo znając moje szczęście, to zaraz się zaczną znowu podgrzewacze. Owoce leśne, różowa, najsik. Ono chyba ślicznie pachnie. Dobra, zaraz zrobimy podsumowanko. Także dzisiaj mamy w kalendarzach to. A tak jutro świeczka pachnie jak guma mambo. No, guma mambo, guma mamba. Słodka fest. Także spoko. Dobra, moi drodzy, ostatnio kupiłam też kilka rzeczy, które chciałam wam pokazać. Dzisiaj i wczoraj wieczorem, ale wczoraj wieczorem już dla was nic nie nagrywałam. Dzisiaj kupiłam papier prezentowy, jeszcze jeden w Dino. Kupiłam też taką opaseczkę perełkową dla siebie. Kupiłam taką opaseczkę na Sylwestra, szczęśliwego Nowego Roku. A jak tam? Porobimy jakieś fajne foteczki. Kupiłam wstążeczki do pakowania prezentów. I w sumie to by było tyle. No jeszcze kupiłam karmę dla kota, ale to nie jest takie ciekawe. A w Biedronce wieczorem wczoraj kupiłam takie piękne puzzle, księżyc, słońce, taka... Uciekło mi słowo. Galaktyka. O, właśnie, galaktyka. Piękne puzzle. Także na pewno będziemy je układać. Jest ich 1000. No i ogólnie zawsze chciałam mieć lalkę Monster High. No i dobra, nie będę sobie kupować dłużej, mówię, nie? Ale <laughs> byłam w Biedronce i za 4 dychy były takie miniaturki lalek. Można tu było mieć Gulię, Clawdeen, Draculorę, Catty, Toralei lub Twilę. No i ta lalka była zapakowana w takim czymś monsterkowym. I ja akurat wylosowałam Twilę, aczkolwiek egzemplarz jakiś uszkodzony, bo nie ma bucika. Także mam taką Twilę. Nie wiem, czy ją zostawię, czy dorzucę Mai do prezentu. Ale mam taką tutaj Twilę monsterkową. No i cóż, to chciałam wam pokazać. Teraz lecę się szybciutko Umyć i umyć włosy i musimy sobie zrobić świąteczne pazury, bo ja nie mam nadal świątecznych pazurów. A jak dzisiaj ich nie zrobimy, to ich już w ogóle nie zrobimy. A najlepsze jest to, że Michał mi wczoraj kupił lakier w ogóle do Frenchu. Już wam pokazuję. Taki. Poprosiłam go, żeby mi kupił biały lakier i kupił mi biały lakier do Frenchu. Więc mamy biały. Ale też na śnieżynki potrzebowałam i w ogóle. Mam zamysł, jak te paznokcie będą wyglądać, ale <laughs> zobaczymy, czy tak wyjdą. Dobra, najpierw lecę ogarnąć włosy, bo to też troszkę czasu zajmuje. Dobra, mi się jako iż tradycja musi trwać. Sorry za tą lampę, ale chcę wam po prostu coś pokazać. Mam tu świąteczny kubeczek i herbatkę z kalendarza. To mnie dobrą hibiskusową, ale posmakujmy. No zapach ma ładny, a smakuje trochę jak rumiankowa dzisiaj, więc nie ma tragedii. Zaczynamy robić pazury. Nie wiem do końca, co jeszcze chcę, ale jak już będę wiedziała, to zobaczycie po prostu na koniec tego. Dobra, kochani, pazury mam zrobione i już przedłużone, jak na razie. Przerwa na jogurcika. I zaraz zaczynamy malować. Jest 21:20, więc godzinę i 20 minut przedłużaliśmy pazurki. I teraz zaraz będziemy malować. Dzisiaj mamy czekoladę, tą białą, którą ostatnio piłam i sobie ją będziemy teraz pić do zdobień. Świąteczną. Ona jest taka pyszna w Biedrze. W Dino są w tych takich szklanych świąteczne, a tutaj właśnie są te. Pyszota. Dobra, kochani, mamy to. Świąteczne pazurki w tym roku. Są zielone, tak jak chciałam, bo kupiłam sobie nawet zielony pierścionek do bransoletki, którą dostanę od Michała na święta i do mojej biżuterii i paznokci zielonych i outfitu na Wigilię, więc mamy zielone, piękne pazurki.